Jeśli dotarłeś do tego miejsca, nie stało się to przypadkowo. Bóg, Wszechświat i twoi aniołowie stróże przygotowali ten moment dla ciebie. Nie ma znaczenia, gdzie teraz jesteś. Ta wiadomość dociera do twojego serca jako znak. Może czujesz ciszę, może nosisz pytania, na które wciąż nie znalazłeś odpowiedzi. Ale dzisiaj objawia się coś jak okno, przez które wpada światło. Pozwól sobie głęboko odetchnąć, otworzyć duszę i przyjąć. Bo nic nie dzieje się przypadkowo i muszę zapytać, skąd obserwujesz teraz? Podziel się tym w komentarzach. Dziś Wszechświat pragnie, abyś wiedział coś głębokiego. Nie chodzi o jutrzejszy daleki dzień, ale o dzisiaj, ten moment, który pulsuje w ciszy. Jest w twoim życiu osoba, która zajmuje przestrzeń w twoim sercu, nawet gdy nie jest obecna. To jak fotografia schowana w piersi, blisko serca, która wibruje w każdym wspomnieniu. Ta osoba myśli o tobie, myśli więcej niż pokazuje, więcej niż ujawnia światu. To jak zamknięte okno, wydaje się, że nie chce się otworzyć, ale przez szczeliny światło nieustannie się przedziera. I tym światłem jesteś ty. Serce tej osoby nosi wspomnienia, które nie zostały wymazane. Są jak delikatne ślady na piasku, które wiatr nie zdołał porwać. Z każdą chwilą, gdy zamykasz oczy, wspomnienie twojej twarzy, twojego sposobu bycia, twojej ciszy wciąż tam jest. I nawet bez słów ta więź pulsuje jak płomień ukryty w cieniu. Może czujesz odległość jako pustkę. Może zastanawiasz się, czy ta osoba nadal myśli o mnie? Ale prawda jest taka, że serce nie słucha logiki. Ono przechowuje to, co jest prawdziwe, nawet gdy stara się to negować. Wyobraź sobie tajemniczy ogród. Na pierwszy rzut oka wydaje się zamknięty, opuszczony, ale jeśli się zbliżysz, zobaczysz, że tam za suchymi liśćmi wciąż jest życie. Nasiona nie umarły, po prostu czekają na odpowiedni czas, aby zakwitnąć. Tak wygląda serce tej osoby w stosunku do ciebie. Aniołowie stróże chcą, abyś posłuchał. Nie ma zapomnienia tam, gdzie istnieje prawda. Wspomnienie może zasnąć, ale nie znika. Cisza może je przykryć, ale nie wygasza. Czas może oddalić, ale nie niszczy. I właśnie dzisiaj ta wiadomość dociera do ciebie, ponieważ serce drugiej osoby jest niespokojne. To tak, jakby wszechświat szeptał ostrzeżenie. Energia, która łączy was, wciąż żyje. Możesz nie dostrzegać znaków od razu, ale są wszędzie. Dyskretne, subtelne. Nieoczekiwany myśl. Piosenka, która gra w odpowiednim momencie. Sen, który wydaje się zbyt realny, aby być tylko przypadkiem. To są przypomnienia od wszechświata, że więź nie została zerwana. Ta osoba tęskni za czymś, czego nie potrafi wyjaśnić. Nie tylko za twoją fizyczną obecnością. Chodzi o energię, którą tylko ty przekazujesz. O spojrzenie, które widzi dalej. O ciszę, która pociesza bardziej niż tysiąc słów. Chodzi o ciebie. Ale dlaczego więc ta cisza? Dlaczego oddalenie? Ponieważ w tej osobie istnieje konflikt. Jest walka między pragnieniem a lękiem, między oddaniem a wątpliwością.
Między odwagą otwarcia okna, a poczuciem bezpieczeństwa w jego zamykaniu. Czy zauważyłeś, jak niektóre drzwi skrzypią przed otwarciem? Nie są zamknięte na klucz, potrzebują jedynie większego impulsu, delikatnej, a zarazem mocnej siły. Tak jest z tą osobą. W ciszy, ale gotowa do ruchu, gdy życie wezwie. A wezwanie już się zaczęło. Wszechświat już przesuwa elementy. Aniołowie już zbliżają drogi. A prawda jest taka, że nawet w ciszy ta osoba zachowuje twoją obecność. To jak ktoś, kto nosi ukrytą fotografię blisko serca. Obraz niewidoczny dla oczu świata, ale zapisany w duszy. Możliwe, że czujesz cień tego oddalenia. Możliwe, że nosisz ciężar w sercu, wierząc, że nic więcej nie będzie jak przedtem. Ale dzisiaj niebo przekazuje inną prawdę. Prawdziwa miłość nigdy nie gaśnie. Może się ukrywać w ciszy, może chować w lęku, ale wciąż żyje. I to dlatego jesteś tutaj, słuchając tych słów, ponieważ w głębi serca już wiedziałeś, już czułeś, że jest coś większego, co podtrzymuje tę więź. I potrzebowałeś tylko potwierdzenia. Teraz pytam cię, czy otrzymałeś jasne znaki od wszechświata? Nieoczekiwane wspomnienia, sny, piosenki lub spotkania, które przywróciły tę osobę do twoich myśli? Jeśli tak, podziel się w komentarzach, bo te znaki to język Boga mówiącego. To nie jest przypadek. Dziś przynosi ta emocjonalna lektura. Ta osoba tęskni za tobą. Noszą cię w sercu jak coś, czego nie można wyrwać. I nawet jeśli próbuje się ukryć za milczeniem, nie potrafi wymazać tego, co zostało zasiane. Nasiona wciąż są żywe, a w odpowiednim czasie rozkwitną. Ale teraz musimy porozmawiać o ciężarze, o tym, co boli, o tym, co nie jest mówione, ale się czuje. Konflikt to milczenie. Milczenie, które nie jest puste, ale które echem niesie tysiąc niepowiedzianych słów. To odległość, która nie zrodziła się z braku miłości, ale z lęku. Lęku przed otwarciem się, lęku przed byciem wrażliwym, lęku przed utratą siebie w uczuciu. Ta osoba się oddaliła, nie dlatego, że nie czuje, ale dlatego, że czuje za dużo. A gdy serce ogarnia tak intensywna miłość, czasami umysł stara się chronić, wprowadzając dystans. To tak, jakby ciało wznosiło mury, by nie zawalić się pod wpływem intensywności duszy. Czy już to poczułeś? Czy zauważyłeś, że ktoś się oddala, nie z braku miłości, ale właśnie dlatego, że miłość była zbyt wielka? Jeśli tak, napisz w komentarzach, bo to w tym momencie wszechświat chce dzisiaj z tobą rozmawiać. Niezdecydowanie tej osoby nie dotyczy ciebie, dotyczy jej samej, o jej lękach, o cieniach, które wciąż nie wie, jak oświetlić, ale w głębi serca wciąż jest zwrócone ku tobie. Wyobraź sobie płomień zapalony wśród wiatru.
Kiwając się, wydaje się kruchy, prawie gaśnie, ale pozostaje silny, uparty, żywy. Tak jest ta więź. Nawet w cieniach, nawet w milczeniu płomień opiera się, a anioły stróże proszą, abyś zrozumiał, oddalenie nie jest odrzuceniem. To obrona. To serce starające się chronić przed intensywnością uczuć, które odczuwa. Ale im bardziej próbuje się ukrywać, tym bardziej odczuwa jego brak. Ta osoba nosi cichą walkę, a ty, nawet z daleka, czujesz ten ciężar, bo połączone serca rozmawiają bez słów, spotykają się w milczeniu. W tym momencie wszechświat ujawnia. Ta historia jeszcze się nie zakończyła. Wątek nie został zerwany. Energia się nie rozproszyła. A to, co dziś wydaje się odległością, jutro może ujawnić się jako ponowne spotkanie. Ale na razie konflikt jest rzeczywisty. Milczenie boli. Niezdecydowanie ciąży. Odległość rodzi pytania bez odpowiedzi. I czujesz to wszystko, ponieważ więź wciąż żyje. A teraz pytam cię z całkowitą szczerością. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś się oddalił nie z powodu braku miłości, lecz ze strachu przed własnym uczuciem? Jeśli to pytanie w tobie rezonuje, to dlatego ta wiadomość jest twoja. I tutaj kończymy pierwszą część tego objawienia, bo to, co jeszcze nadchodzi, otworzy nowe okno na tę więź. I musisz być gotowy, aby usłyszeć. Milczenie to nie koniec. To tylko przerwa przed większym objawieniem. Milczenie, które czujesz dzisiaj, nie jest definitywną nieobecnością. To tylko przestrzeń, którą Bóg i Wszechświat stworzyli, aby oboje mogli odetchnąć, dojrzeć i zrozumieć wymiar tej więzi. Czasami serce musi się uciszyć, aby dusza mogła nauczyć się słuchać. A oto objawienie. Ta osoba nie potrafi się od ciebie uwolnić. Może próbować przekonywać siebie, że odległość jest bezpieczniejsza, może chować się za niesformułowanymi słowami, ale w jej wnętrzu wciąż pozostajesz, jak fotografia schowana blisko serca, jak sekret, który nie znika, nawet z upływem czasu. Czy zauważyłeś, jak w niektóre noce tęsknota ściska bez wyjaśnienia? To się dzieje, ponieważ między wami istnieje niewidoczna wymiana. Jego myśli podróżują do ciebie, a twoje serce je wychwytuje nawet w milczeniu. To jest język aniołów, to jest nić, której wszechświat nigdy nie pozwolił przerwać. Dziś znaki są jaśniejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Muzyka, która pojawia się znikąd. Zapach, który budzi wspomnienia. Sen tak realny, że wydaje się spotkaniem. Nic z tego nie jest przypadkiem. To Bóg pokazuje, że ta historia ma wyższy cel. Ale tutaj jest najdelikatniejszy punkt. Strach wciąż głośno mówi. To serce kołysze się między odwagą a wątpliwościami. Dlatego twoja misja teraz to zaufać boskiemu czasowi, bo to, co prawdziwe, nie ginie, tylko dojrzewa. Zauważyłeś, że niektóre nasiona potrzebują więcej czasu, by zakwitnąć? Są ukryte w ziemi, w milczeniu, ale nie przestają istnieć. Tak jest z miłością.
Niewidzialna dla zewnętrznych oczu, ale rośnie w głębi. Anioły stróże szepczą do ciebie dzisiaj: czekaj, nie trać nadziei, zaufaj, nie przestawaj wierzyć, kochaj, nie raniąc w milczeniu. I pytam cię, czy wierzysz, że czas Boży może uzdrowić odległości i przekształcić milczenia w spotkania? Napisz w komentarzach słowo nadzieja, jeśli to do ciebie przemawia, bo żadna cień nie jest wieczny. I kiedy słońce znów zacznie świecić, ten związek ujawni się silniejszy niż kiedykolwiek. Milczenie to nie koniec, to tylko przerwa przed czymś większym. Wszechświat już przesuwa klocki. Bóg już przygotowuje spotkanie, a anioły stróże już szepczą do ciebie: związek się nie zgubił. Ta osoba myśli o tobie. Więcej niż przyznaje, więcej niż pokazuje, więcej niż pozwala ujść. W nocy, gdy zamyka oczy, pojawiasz się jak płomień. W ciągu dnia, gdy próbuje się rozproszyć, wracasz jak myśl, która nie daje spokoju, a w chwilach cienia wspomnienie twojego spojrzenia jest jedynym światłem, które pozostaje. Tak to jest i tak zawsze było. Jej serce nosi cię jak ktoś, kto przechowuje sekretną fotografię w sercu. Nikt tego nie widzi, ale jest tam, obecne, stałe, wieczne. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego wciąż czujesz tę energię tak mocno, mimo odległości? Bo więzi duszy nie rozwiążą się z czasem. One jedynie się schowają, by powrócić jeszcze silniejsze. Wszechświat prosi o spokój. Bóg prosi o zaufanie. Anioły proszą o wiarę. Wszystko jest przygotowywane. Cisza, która dziś boli, jutro stanie się mostem do spotkania. Cień, który teraz zakrywa, będzie tym samym cieniem, który sprawi, że światło zaświeci jeszcze jaśniej. Słuchaj uważnie. Żadne oddalenie nie jest w stanie zgasić tego, co prawdziwe. Żaden strach nie jest wystarczająco silny, by pokonać to, co narodzone z przeznaczenia. Żaden milczenie nie jest w stanie zabić miłości, która ma korzenie w duszy. Ta osoba tęskni za tobą. Czuje brak tak, jak czuje się zimno w zimową noc. I szuka ciepła, które tylko ty potrafisz przekazać. Nawet jeśli nie mówi, nawet jeśli nie pokazuje, serce krzyczy wewnątrz. Czy zauważyłeś znaki? Muzykę, która nagle się pojawia. Sen tak realny, że prawie dotyka twojej skóry. Niespodziewane myśli, które wkradają się bez powodu. To wszystko jest odpowiedzią. To znaki, które wszechświat rozsiewa, aby potwierdzić, to połączenie jest żywe. A teraz objawienie, to milczenie jest gotowe, by się złamać. Nie dlatego, że czas minął, ale dlatego, że dusza nie może dłużej skrywać tyle emocji. To, co wcześniej było strachem, zaczyna zamieniać się w tęsknotę. To, co wcześniej było wątpliwością, zaczyna zamieniać się w odwagę. To, co wcześniej było cieniem, zaczyna zamieniać się w światło. Serce tej osoby jest niespokojne, serce tej osoby woła twoje, a anioły stróże ogłaszają, Historia jeszcze się nie skończyła. Zrób głęboki wdech teraz, przyjmij to słowo, pozwól sobie znów uwierzyć, bo przeznaczenie się nie gubi. Ono jedynie się reorganizuje. I pytam cię, wierzysz, że milczenie też mówi? Napisz w komentarzach, bo twoja odpowiedź jest również sygnałem dla wszechświata. Teraz zamknij oczy na chwilę. Wyobraź sobie dwie gwiazdy na nocnym niebie. Z daleka wydają się oddalone, ale w wszechświecie każda z nich tańczy wokół drugiej, w tajnym ruchu, który tylko czas ujawnia. Takimi jesteście. Dwie dusze, które wydają się odległe, ale zawsze znajdują drogę powrotną. Żaden cień nie jest w stanie zagasić światła, które rodzi się z prawdziwej więzi. Żaden dystans nie jest wystarczający, by zniszczyć to, co zostało zapisane na stronach przeznaczenia. Żaden cień nie może uciszyć tego, co dusza już rozpoznała. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. Nawet kiedy cisza wydaje się ciężka, istnieje obecność, która ci towarzyszy. To wszechświat, to Bóg, to anioły stróże prowadzące twoje kroki, trzymające twoją dłoń, przypominając, że jesteś kochany, wybrany, chroniony. Życie składa się z cykli. Niektóre otwierają się w ciszy, inne zamykają się w ponownych spotkaniach, ale wszystko ma wyższy cel. A celem tego połączenia jest obudzenie w tobie pewności, że prawdziwa miłość przetrwa wszystko. Nie bój się ciszy. To nie jest kara. To jest przygotowanie. Nie bój się cienia. To nie jest koniec. To jest scena, aby światło mogło świecić jeszcze jaśniej. Nie bój się czekania. To nie jest utrata. To dowód na to, że to, co jest twoje, nigdy nie przestanie być. Anioły mówią ci teraz nam zaufaj, bo to, co prawdziwe, zawsze wraca. Miłość, która pochodzi od Boga, nigdy nie gaśnie. Weź głęboki oddech, poczuj, jak pokój wchodzi do twojego serca i zachowaj tę pewność, nie straciłeś niczego. Po prostu jesteś przygotowywany na to, by przyjąć w odpowiednim czasie. A kiedy wszechświat wyrówna drogi, ponowne spotkanie będzie tak jasne, że całe to czekanie będzie warte swojej ceny. Zawsze pamiętaj, żaden dystans nie zgasi tego, co prawdziwe. Wszechświat zawsze wyrównuje serca, które się poszukują. Jeśli ta wiadomość dotarła do ciebie, nie jest przypadkowa. Jeśli dotknęła twojego serca, to dlatego, że anioły stróże chciały, abyś to usłyszał dzisiaj. Teraz chcę wiedzieć od ciebie, jakie słowo z tej wiadomości najbardziej przemówiło do twojej duszy. Napisz w komentarzach. Może to być nadzieja, może to być cisza, może to być prawda. Słowo, które wypłynie z twojego serca, jest tym, co wszechświat pragnie usłyszeć. A jeśli wierzysz, że ta wiadomość może dotrzeć do kogoś, kto również potrzebuje pocieszenia, podziel się nią.
Może przyjaciółka, siostrzyczka, ktoś daleki. Ale kto poprzez ciebie może otrzymać duchowy uścisk, na który czekał? Jeśli ta wiadomość miała sens, zostaw swoje lubię to. Ten prosty gest pomaga światłu się rozprzestrzeniać, a wiadomości dotrzeć do tych, którzy jej potrzebują. A jeśli chcesz dalej otrzymywać takie przesłania, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Tutaj co tydzień Wszechświat przemawia do ciebie przez słowo. Tutaj twoi aniołowie stróże znajdują sposób, by przypomnieć ci, nigdy nie jesteś sam. Zanim odejdziesz, pozwól, że zapytam jeszcze raz. Czy wierzysz, że cisza również skrywa odpowiedzi? Odpowiedz w komentarzach. Twoja wiara i twój głos są częścią tego ruchu światła. Niech Wszechświat cię otuli, niech anioły cię strzegą, niech Bóg oświetla twoją drogę i niech na zawsze pozostanie w tobie ta pewność. Prawdziwa miłość nigdy się nie gubi. Po prostu czeka na odpowiedni moment, by znów zakwitnąć.